No idziesz do mnie do auta? Chodź. Jak ty mnie wyczujesz, że ja przyjechałem? Kurde, do innych nie dojdziesz, tylko przychodzisz do mnie zawsze. Idziesz do mnie do auta? Chodź. No chodź tutaj. Nie chcesz wejść? Nie wejdziesz tutaj, tak? Już ja schodzę do ciebie. Aha, widzisz, kurde. Nikt inny ci nie chce dać, tylko ja ci będę dawał. O, proszę. Nie, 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 poczekaj, nie wskakuj. Z moment, ja zejdę. Zejdę do ciebie, nie martw się nic. Chodź, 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 panie. No tak to weźmiesz z folio i co z tego? Z folio nie bierz. Nie bierz z folio, tylko ja ci dam tak. Czego ty się... Widzisz, nie gorączkuj się, nie być w gorącej wodzie kąpany. Jeszcze, ja ci dam, no chłopie, ty, my wiesz, że my się kolegujemy obydwa, no to co? To jest moja ręka, widzisz? Ja masz, no, dasz radę wziąć? Weźmiesz jeszcze? Ja by cię, o, ha, he, no chodź, chodź, dasz radę wziąć? No bierz. No, ja ci trzymam pomału, ty se załaduj do pyska. No ale nie chodź jeszcze, chodź, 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 chodź. Już weźmiesz se wszystkie. No, załadujesz? No, ładuj, ładuj, ładuj w dziuba. Jeszcze? Dasz radę wziąć? No to jest, to ci mówię, to jest moja ręka. No ręki mi nie będziesz brał. Chodź, chodź, masz jeszcze, masz. Chodź. Jeszcze jeden. Ostatni i ja już jadę. No, ale tu ci spadła. No widzisz, wyleciała ci. Wyleciała ci, tak. Weź se i teraz na razie. Do następnego razu, przyjacielu drogi. Do następnego razu. Trzymaj się.